For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Witajcie gracze Rise of Kingdoms, siema moi widzowie, słuchajcie, jest już Ramadan, tak, dokładnie, mamy super evencik Ramadanu Moonlight Fanus, By Star on Moon and Lighting of the Hilal. Tu możemy wiadomo kupować z Lighting of the Hilal nowy awatar Firebearda za 60 zł na polskie, <laughs> tak, 60 zł na polskie. Więc jeżeli ktoś oczywiście chce, to może to wykupić. Ja się nad tym jeszcze zastanawiam. Mamy też event By Star and Moon, czyli przez bite 30 dni, kiedy się logujemy do gry, dostajemy różne tutaj oczywiście gifty przez tam logowania, tak widzicie, takie 3, 7, 14, 21 i 28 dniowe. Mamy Bajbarasa i Mahmeda, czyli w sumie jakby tak dwóch dowódców bezpośrednio, jeżeli związanych z całym Ramadanem. Prawdopodobnie o to chodzi, przypuszczam, że nawet na pewno. Moonlight Fanus? Tak, Moonlight Fanus. To jest coś tego typu, jak już przerabialiście to ostatnio z Miami, czyli z cywilizacją też tutaj wykonujemy różne zadania, jak widzicie, teraz mamy, żeby zbierać na zbieranie, tam było z zabijaniem barbarzyńców, z logowaniem i z donacjami na sojusz 40 razy. Dostajemy gwiazdki, te gwiazdki oczywiście tu dajemy w losowaniu i oczywiście zgarniamy wszystkie nagrody. Jeżeli będziemy robić to dziennie na bieżąco, to jest akurat to jest 6 dni, więc nie wiem, czy się uda zrobić wszystko, bo wtedy pamiętam, że chyba z cywilizacją był chyba nawet miesiąc, więc można było wszystko wyklirować do zera. Tutaj ja osobiście na pewno będę szedł pierwy tutaj w speed up, jeżeli chodzi o leczenie, też jeżeli chodzi o szkolenie. Potem prawdopodobnie pójdę może coś w jakiś awatarek lub też jakąś tą pomniczek, może w gwiazdki, bo to już bardziej mnie tak nie interesuje, albo może złoto nawet. Mnie już tak bardzo, te dwie rzeczy mnie najbardziej interesują, jeżeli chodzi o speed-upy. Jest fakt faktem mniej tych takich fajnych nagród niż było przy nowej cywilizacji, ale no rozumiem, jest Ramadan. W międzyczasie oczywiście mieliśmy tutaj jakby tak powiem MG, więc MGT, tak? Dobrze, MGT, sorry, MGT, więc MG, sorry, MG, dobrze powiedziałem, MG. Więc no ja tutaj nie szarpałem nie wiadomo jak bardzo. Tam zrobiłem sobie troszeczkę w jednego dnia wynik, ale mieliśmy informację, żeby nie walczyć i nie marnować surowców, wiecie, w Na ołtarzu. Tyle, ile mieliśmy powalczyć, tyle powalczyłem. Oczywiście tam niektórzy walczyli więcej, więc nie wiem, bardzo mi się paliło w MG, więc odpuściłem. Mobilizacja sojuszu zaraz będzie, więc bardzo fajnie, że event się tutaj zbliża, więc też pewnie zrobimy go do 10 poziomu i nara. No to mnie zawsze irytowało i będzie irytować niestety. Co tu w końcu wybiorę? Nie wiem, ostatnio wziąłem buty. Już jakoś mnie w tych dowódców tak bardzo nie interesuje, tym bardziej, że w tym momencie jeszcze nie wiem, co będę rozwijał. O Osiris League zrobimy sobie oddzielny odcinek, bo tam jest bardzo fajny, ciekawy, parę fajnych, ciekawych grup, więc na pewno będę chciał o tym wam popowiedzieć. I też zachęcić, żebyście poglądali troszeczkę walki tam, bo Liga Ozyrysa moim zdaniem jest bardzo fajnym wydarzeniem. I też tam masz pozbywać fajne nagrody. Co tutaj? Aha, bo już flagi się zrobiły, dobra. Tak, tak. Okej. Czy tu się buduje? I tak to wygląda, jeżeli chodzi o Ramadan. No i tutaj dla was miałem jeszcze opcję, tą, którą pewnie mogliście widzieć u kochanej Lilith. Czyli nowy Zenit, dokładnie. Stwierdziłem, że nie będę wam robił oddzielnego odcinka na temat samego Zenitu, zrobię wam odcinek na temat ogólnie Zenitu razem przy Ramadanie. Ramadan wszedł nam w marcu, chociaż były wcześniej informacje, że może być prawdopodobnie w lutym. Zresztą to sugerowały jakby te spotkania całe. Jak widzicie, Zenit i cała ta skórka nie wygląda źle. Moim zdaniem jest bardzo fajna. Ładna jest byk. Niektórzy mówili, że to będzie smok. Troszeczkę wyglądało to jak smok, ale byk ze względu na te rogi bardziej wyglądało to jak byczek. I to moim zdaniem bardzo ładnie wygląda, więc jeżeli ktoś będzie celował w piechotę i infantry 20% ataku, myślę, że to jest bardzo dobra rzecz, tym bardziej, że teraz te smite damage bardziej Lilith bardziej w tą stronę, za niedługo będzie nowy dowódca, pewnie piechoty. Znaczy, kiedy będzie dokładnie, to powiem wam szczerze, że nie wiem sam, z tego względu, że jest to tak zagmatwany temat, jeżeli chodzi o Lilith, nie? To jest dla mnie to jest w ogóle jakaś poracha, że my mamy tylko parę, jakby tak powiedzieć, informacji, bo Subotai <laughs> miał być i go nie ma, więc <laughs> wiecie, to jest w ogóle śmiechu warte. Miał być pan Subotai i go nie ma. Czy on się pojawi, jakby tak powiedzieć, w najbliższym okresie? Mam nadzieję, że przy kolejnym MG się już pojawi, bo nam dawali informację, że on teraz przy łucznikach powinien być, ale go nie ma. Więc <laughs> w ogóle zresztą on z gry zniknął, nie wiem, czy widzieliście, bo był w grze i zniknął.
Infantry Attack 20%, bardzo ładna skórka. Przypuszczam, że warta popchnięcia w Zenicie. Zależy od KD, na niektórych KD pewnie to będzie gdzieś około 20-30 milionów jakby tak punktów, żeby dostać się do top 10. No chyba że naprawdę tu będą pchać nie wiadomo jak mocno w tym marcu. Przypuszczam, że to gdzieś będzie w połowie marca albo gdzieś pod koniec marca to wypuszczą. Chociaż mogę się mylić, bo jak widzicie, przypuszczenia moje do tego, co Lilith czasem robi, to są totalnie inne. Ale co zrobisz, no, to jest Lilith. Oni nam nawet nie dają konkretnych informacji, nie? Jeżeli chodzi o to, naprawdę, to jest w ogóle jazda bez trzymanki, nie? Nie dają, piszemy tam do nich, oni ostatnio tak strasznie nabrali wodę w usta i nie wiem, co tam się dzieje, no ale okej, niech tak będzie, jak będzie. Więc sam Ramadan, jeżeli chodzi o evencik, bardzo fajna opcja, przyjemny po prostu, prosty w tym najbliższym czasie macie też Cerolkę, macie Golden Knight, Kingdom. Z tego miejsca też was zapraszam do Patronite'a, który widać nad moją głową, będzie link w komentarzu, jeżeli chcecie mnie wspierać, jeżeli chodzi o moją platformę na Patronite. Tak mnie tam kiedyś na live'ie zachęcaliście, żebym założył, więc stwierdziłem, że założę. Zobaczymy, jak ten Patronite będzie funkcjonował. Jeżeli się uda, no to fajnie. Jeżeli chcecie wspierać moją, jakby tak tutaj moje, to co tutaj tworzę dla was i nagrywam, to byłoby miło. Ostatnio wam Kaniona, jakby tak powiedzieć, nie zdążyłem nagrać. Kanion jak klasyczny wygrany, więc od razu mówię, że tutaj Kanionek wyszedł ok. Tam chyba 1100 chyba 70 rubinów wpadło, więc chyba było blisko maksa, naprawdę przyjemnie. Jeżeli chodzi o przyszłe eventy, zobaczymy, co w ogóle Lilith wypuści. Mamy początek marca, więc wiecie, to już troszeczkę mija. Niedawno w sumie mieliśmy rok mojego kanału, takiego, gdzie kanał już mój, jakby tak powiedzieć, tworzy i czy gdzie tworzę dla was tylko związane coś z rokiem lub też z jakimiś tam pojedynczymi grami gdzieś w tle. Więc aha, ten button nie działa. A dobra, nie puszczam tego, muszę to wszystko wyzerować potem. To tak, nie chcę mi się latać. Tak, to zanim to się zrobi do jutra, to znaczy nie będę dzisiaj nic wzmacniał. Więc i tak, jakby tak powiedzieć, tutaj związane z tym moim kanałem, to odcinek taki lubię, myślałem, żeby zrobić jakiś live, ale to wiecie, wtedy wchodziły walki, Kingslandy i tak dalej. Ja po prostu nie miałem na to czasu, więc musicie mi wybaczyć, że nie nagrałem dla was nic oddzielnego takiego dla widzów, więc zrobimy to może przy drugiej rocznicy. Jakoś nie miałem na to takiego wtedy parcia, po prostu wszystko, wiecie, zlewało się z kawałka i z tym, co tam się działo, więc nie chciałem wam robić jakiegoś tam oddzielnego odcinka lub też live'a z tego. Zresztą trochę ciężko ostatnio live'ów było. Ja przez to, że tam byłem trochę chory, to też musicie mi wybaczyć, bo bardziej się skupiłem też na tam pilotowaniu na niektórych KVK. Zresztą widzieliście na jednym z nich, gdzie pilotowałem i grałem. KVK było bardzo dziwne tam, więc naprawdę dla mnie było dużo takiego ciężkiej gry. Na innych KD, gdzie na przykład nie nagrywałem, nie robiłem nic związane, też fajnie się pilotowało. Bo tam jeszcze dwa inne KD poza 2732 i 3080 pilotowałem, pograłem sobie troszeczkę, więc te kolejne jakby takie doświadczenia fajnie, jeżeli chodzi o z gry Open Field, naprawdę pomagają. No też dzięki temu ułatwia potem mi grę na, wiecie, moim koncie, bo też wiem, jak inni widzę grają, więc to też jest dodatkowy plusik w takich graniach na innych kontach. No i co? No i myślę tyle, że jeżeli chodzi o ten odcinek, jeżeli chodzi o Ramadan i jeżeli chodzi o ogólnie związany z Zenitem, tym co ja wam tutaj przedstawiłem, jeżeli chodzi o ogólnie o świat Rise of Kingdoms. Mam nadzieję, że wam się podoba, mam nadzieję, że tutaj będziecie mnie wspierać poprzez Patronite'a, że po prostu będzie dalej was tutaj interesowało to, co robię. I jeżeli was naprawdę tutaj ciekawi, co tutaj dla was tworzę, no to zapraszam. Link będzie w opisie, tak samo jak w każdym filmiku od jakiegoś czasu. Trzymajcie się i życzę wam miłego weekendu. Akurat ja nagrywam wtedy, kiedy jest weekend. Może się dostaniecie później, albo po prostu miłego tygodnia i wygrywajcie KVK. Ile dacie rady. Trzymajcie się. Elo.